Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku rozważę kwestię tego, czy Piotr był rzeczywiście największy wśród apostołów. Punktem wyjściowym do tych rozważań będzie fragment Ewangelii Mateusza od dziewiętnaście dwadzieścia siedem do dwadzieścia dwadzieścia osiem. Fragment ten otwiera pytanie Piotra o to, jaka będzie nagroda za poniesione wyrzeczenia. W odpowiedzi na to Jezus mówi między innymi, że apostołowie zasiądą na dwunastu tronach i będą sądzić dwanaście pokoleń Izraela. Z tego płynie ważny dla nas wniosek. Każdemu z apostołów podlegać będzie jedno z plemion izraelskich. Dalej mamy przypowieść Jezusa o robotnikach w winnicy i naukę o tym, że wielu pierwszych będzie ostatnimi, a wielu ostatnich pierwszymi. I tu się rodzi pytanie, czy skoro są to słowa wypowiedziane w następstwie słów o dwunastu tronach, to czy Jezus mówi o hierarchii wśród apostołów? Nasze wątpliwości rozwiewa dalsza lektura tego fragmentu. Po krótkiej zapowiedzi męki i zmartwychwstania następuje prośba matki synów Zebedeusza, która brzmi następująco. Powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Jezus odpowiada na te słowa tak. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Zatem Jezus potwierdza hierarchię wśród apostołów. Potwierdza, że na jego uczcie będą lepsze i gorsze miejsca przy stole. Dlatego też przypowieść o winnicy odnosi się przede wszystkim do apostołów i przy ustaleniu tego, kto jest pierwszy, ma to znaczenie pierwszorzędne. Dzięki temu wiemy, że należy szukać tego, kto zaczyna jako ostatni i kończy jako pierwszy. Spójrzmy teraz na listę apostołów z Ewangelii Mateusza. Szymon zwany Piotrem i Andrzej, brat jego, synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i Mateusz, Jakub syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz z Kiriatu. Wybrałem listę z Ewangelii Mateusza, ponieważ on, jak się zdaje, wymienia apostołów w kolejności, w jakiej zostali powołani. Co charakterystyczne, podobnie jak Łukasz, wymienia ich parami. Występuje tu pewna anomalia, mianowicie czterech pierwszych posiada w gronie apostołów rodzonych braci.
Tutaj Piotr i Andrzej oraz Jakub i Jan zestawieni są w pary z braćmi. Natomiast u Łukasza Piotr zestawiony jest z Janem, a ich bracia wchodzą w skład drugiej pary. Niemniej rzeczą najważniejszą jest tutaj miejsce pierwsze i ostatnie. Piotr oraz Judasz. Teraz spójrzmy na listę synów Jakuba, czyli założycieli dwunastu pokoleń Izraela, które sądzić mają apostołowie. Wymienię ich w kolejności, w jakiej przyszli na świat. Pierwszy Ruben, syn Lei. Drugi Symeon, syn Lei. Trzeci Lewi, syn Lei. Czwarty Juda, syn Lei. Piąty Dan, syn Bilhy, niewolnicy Racheli. Szósty Neftali, również syn Bilhy. Siódmy Gad, syn Zilpy, niewolnicy Lei. Ósmy Aser, syn Zilpy, niewolnicy Lei. Dziewiąty Issachar, syn Lei. Dziesiąty Zabulon, syn Lei. Jedenasty Józef, syn Racheli. I dwunasty Benjamin, syn Racheli. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj rzuca się w oczy, jest to, że cztery żony Jakuba rodzą jego synów parami. Jedyną anomalią jest tutaj to, że wszyscy czterej pierwsi są synami jednej matki. Jednak nie łamie to całego schematu, a jedynie sprawia, że pierwsze dwie pary są jednego rodzaju.